To co, Śnieżką jedziemy? Szklarska, tak? Ale aha, Szklarska. Kłodzko Główne wolałabym.
Śnieżka, jedziemy, tak? Pierwsza? A tam? To przejdziemy. Proszę bardzo. Widzicie, ze mną można podróżować co godzinę w innym mieście. Tak się jeździ. Jelenia Góra, bo ja chciałam w góry. Ja mam zachciankę góry dzisiaj, a pani miała zachciankę morze. I ja mówię, nie, ja... Warszawa, Szklarska Poręba, Jaworzyna, jedenasta trzydzieści dziewięć, Jaworzyna. Byłam ostatnio, nagrywałam film. Jedziemy dalej. No zawsze toaleta. Jest czyściutko, fajnie. Drzwi się zamykają. Tutaj wagon gastronomiczny, ale wysiadam zaraz, to już nie, nie wchodzę. Dzień dobry, można zapalić światło, zasłonić firanki?
Ale jest widno.
Nie interesuje mnie, proszę pani, ja zamykam. Jest taka możliwość, zapalam światło, będę czytać.
W dzień pani będzie zapalać światło?
O, ja ciągle nie mogę tu dowidzieć.
Oszczędzamy prąd, proszę pani.
To właśnie się wyłącza.
Szanowni Państwo, następna stacja Wałbrzych Miasto, przewidywany przyjazd godzina dwunasta siedem.
Wałbrzych. W Wałbrzychu zaraz wysiadam. Nie, wysiadam. Sędzisław. W Sędzisławiu wysiadam. Dać. Proszę, Gryfin prowadzi pierwsza klasa. Ten wagon gastronomiczny, druga klasa. O, i my tu siedzimy w drugiej klasie. O, o, te czasy przypominają mi się. Byłam ostatnio w maju, prawie pół roku temu w Jeleniej Górze, w, w Szklarskiej.
A, w Szklarskiej, bo tak to byłaś yy, w domie.
Kiedy? A tak, tak, tak. Zrozumiałam w domu. Tu są piękne okolice, lubię. I lubię, jak te tory tak, te, te, tak, te zakręty słychać fajnie.
Na zakręcie.
I wcale nie trzeba dużo wydawać, żeby sobie jeździć, prawda?
No my dzisiaj za darmo.
Tak, dzisiaj... <laughs> No, nie, nie, nie.
Nie.
E, jeden bilet wystarczy na pięćdziesiąt pociągów. Można później przeliczyć, ile, o, ile w każdy pociąg, ile przejechałyśmy pociągów i podzielić to, ten koszt, nie, ten koszt na ilość pociągów, ile za bilet wychodzi.
Co, ile? Na kilometry? No.
Nie?
Ile, ile człowiek zaoszczędzi?
Tak, no ale kto tak jeździ, jak nienormalny?
Kto ma czas?
Jak nienormalny.
Normalny.
Nie, powiem szczerze, że się tutaj nie da siedzieć.
Za wąsko.
Niewygo- niewygodnie. To jest najpiękniejsza trasa plus Kudowa. To są dwie najpiękniejsze trasy w Polsce. Mi się na przykład bardzo...
A jeszcze jak zimą, śnieg.
No, zimą, ale jesienią też. Jesienią oczywiście też.
Szanowni Państwo, następny postój pociągu, stacja Sędzisław, przewidywany przyjazd godzina dwunasta trzydzieści cztery.
Co to jest? To tu?
No a takim zadupiu?
Co to jest za peron? No ja chcę... Dobra, przesiadamy się, jedziemy. Czy jedziemy dalej? Jedziemy dalej do Jeleniej Góry, tylko na chwilkę, bo postój jest. To szybko, dobra, wsiadamy z powrotem, szybkie nagranie. Ale tutaj ma przyjechać inny pociąg. Można przejść? <laughs> Gdzie jest ten McDonald's? No zobaczymy, co za dworzec tu jest. Dolnośląskie dworce bardzo lubię. No gdzie jest McDonald's? A jest kasa. Zaraz wezmę, kupię bileciki.
Ale nie spotkałam się z takim jeszcze dworcem, gdzie nie ma peronu nawet. Pani się spotkała z takim dworcem? Spotkałam się, że nie mają na przykład takich budynków dworcowych, ale perony są.
No ale żeby wysiąść na trawie?
Nie, tego się nie spodziewałam. Ale pachnie. I przesiadamy się szybko w Pomorzanina i jedziemy szybko na Orzeszkową. Koleje Dolnośląskie w Sędzisławiu. I wsiadam do Jeleniej Góry, podjadę.
Miasto Wrocław Główny, Opole, Częstochowa Stradom, Skierniewice, Żyrardów wjedzie na tor przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzę Państwu przyjemnej podróży.